Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem House i to jest pierwszy kontakt z grą. A w zasadzie to nie jest gra, tylko taki specjalny kryb, tryb do gry Resident Evil trzy Remake. Ostatnio też wrzuciłem film na temat dema przedpremierowego z Raccoon City. No cóż, rzućmy sobie okiem. Teraz wam puszczę taki filmik przedstawiający troszeczkę tą rozgrywkę, ten tryb tutaj w tej grze. A resztę opowiemy już na, w rozgrywce. O. Ok, mamy przed sobą taki ekran już jakby wyboru postaci i później każda postać ma inne umiejętności przypisane do danego, do danego gracza. My jesteśmy Samuelem i on ma takie... Hmm, to używanie zielonych ziół przy... No, wiadomo, nie? Więc... O, tu mamy jakieś dodatkowe będziemy mieć. Natomiast to, co właśnie chciałem powiedzieć, że każdy... Yy, Przed chwilą, jak sobie grałem meczyk tak na szybko, żeby zobaczyć co i jak, to grałem January, jest ta blondynka po lewej. I ona miała jakieś umiejętności takie hakerskie, gdzieś tam kamerki hakowała i tak dalej. To mam nadzieję wszystko zobaczymy podczas tutaj meczu. Natomiast, no,
The wheels of fate led you to a strange place today, no? Let us if you will walk away or not.
Jest troszeczkę do pogadania. Mam jedno zielone zioło. Kurde, drogie tego.
You don't scare me!
Niebieskie zioło się przydaje. Zestaw naprawczy. Hmm. No dobrze. My mamy... Kurczę, nie lubię tego, bo to jest... walczy z kijem. Czyli, że on... No ta January tutaj to... To wcześniej walczyłem, znaczy ona miała pistolet jakiś tam, prawda, ja się nie znam na tym, natomiast no tutaj troszeczkę będzie mi ciężko grać z tym, z bronią białą, ale spróbuję co nieco wam tutaj pokazać. Ważne, żeby tutaj poopowiadać co nieco o tej produkcji, bo jest bardzo ciekawa. To trochę przypomina mm, taką gierkę z dwa tysiące dwunastego bodajże, jak Evolve. Evolve Stage dwa, coś takiego. Na pewno kojarzycie. To była taka zespołowa <clears throat> zespołowe coś. Jak widzicie, na górze mamy zegar, bo to, to się odlicza, to jest taki eksperyment jakby. My jesteśmy w drużynie ocalałych i, i tutaj steruje nami taki a la Big, Big Brother, taki mózg, yy, mózg operacji, tak to się nazywa, coś koło tego. I... o kurde. O, orzesz. On nie jest przyjemny. Dobra.
Knuckles equipped and ready.
Mamy te... O, na przykład pod G mamy tą pięść taką.
What would open this strange lock? How much do you believe that I would put that key in there with you?
Okej.
Perhaps I did not, and you are trapped forever.
Okay. Tutaj, o, właśnie hakerskie tutaj nam ta blondynka zhakowała kamerę. Oczywiście możemy te kamerki rozwalać, ale...
Ugh, it makes me uncomfortable to be constantly watched.
Więc, więc ten taki Big Brother tutaj, on się mózgiem operacji nazywa, czy coś w tym stylu. Pojawił się zombie z zaopatrzeniem. O kurde.
Sometimes it's easiest just to do things yourself. You understand me.
Pieseł, chodź tu. O! A żeś mnie kurde chwycił.
Dobra. O, kamerka uciekać.
All the pieces I have put in place let wah wah.
Kurde, ten... Ja go nazywam Big Brotherem, bo... Dobra, podniesie go ktoś? A, tak go podnosi.
Oui, that could be a key.
Więc możemy się leczyć tutaj i tak dalej. U! I ten Big Brother nasz cały, ten mózg nam tutaj utrudnia życie, w sensie przez te kamerki on nas obserwuje. I gdzieś tam nas, nam tutaj spawnuje zombiaki i różne tego typu rzeczy. Ym... Kurczę, zgubiłem wątek troszeczkę, <laughs> wybaczcie, bo tutaj troszeczkę się dzieje. Gdzie oni wszyscy się podzieli? Ja jestem tutaj, oni kurczę łażą. Zaraz, zaraz. A, bo oni szukają tego fragmentu chyba. Ostatniego klucza. Mógłbym użyć sobie tego, bo w sumie mam aż pięć. W sumie użyjmy. Dobra. Mamy pełne zdrowie przynajmniej. No i tak. Cóż, musimy tutaj przetrwać, nie? Jako w drużynie. Mamy pięć osób. Kurczę, <laughs> nikt z nas tego nie znalazł jeszcze. Warto tutaj też takie kredyty Umbrelli szukać. Czy tu jest zombiak? Nie. Kurde, wyglądasz tak jakbyś... Właśnie, przez te kredyty teraz w grze możemy sobie tutaj podczas meczu kupić różne rzeczy. Strzelniczy, no tam to nam raczej nie trzeba, natomiast to... Ja lubię sobie postrzelać, nie? Więc tak z, z bronią białą to niespecjalnie... Zombie z zaopatrzeniem. Gdzieś za ścianą. Zobaczmy, jak to będzie działać w ogóle. Ten rewolwer. Czy to jest jakiś taki jednotaktowy? Powolny? Gdzie on jest? No już go tutaj zwerbowali. Tak jest. Oczywiście jak nagrywam, to teraz musi pies szczekać cholerny, bo jak żeby inaczej. Przecież cały dzień nie szczeka,
He feels no pain. The perfect machine for this endeavor.
a teraz mu się nagle bawić zachciało. Mm, jeszcze nie mamy... Aha, nie mam ammo, ciekawe.
You're already dead!
No bij go. Ach. Dobra, i mamy ten czas, zacząłem mówić o czasie. Mamy ten czas.
The hat and trench coat.
Y... O, jest ten pan niedobry, niegrzeczny.
You will be killed in style, yes?
I właśnie mnie złapał. <clears throat> Jest wielce prawdopodobne, że zginę.
You stepped into my game and it swallowed you. It will not spit you out.
Eee...
Get on with it! This is death or glory, not a race where you get a prize for participation!
Okej. O, klucz tu jest.
Okay, you found it.
<laughs> Ale i tak zginąłem. Dobra, tego klucza nie mogliśmy znaleźć. On był tutaj na zewnątrz.
It takes more than brute strength to win.
Eee. No dobra. Wiecie, o co chodzi, nie? To jest taki poglądowy filmik i chciałem nagrać, kto jest zainteresowany. A właściwie może kogoś zainteresować ta gra, bo jest dosyć ciekawa, nie? Mamy teraz statystyki i tak dalej, i tak dalej, więc to jest coś na styl właśnie tego mm, takiej zespołowej współpracy w ramach takiego właśnie Evolve'a, nie? Gdzie mamy jednego głównego tego przeciwnika jakby i reszta jakby w zespole walczy z nim. To jest ten system, nie? Jest, ten system jest dosyć ciekawy właśnie, bo e, no, trzeba to po prostu samemu sprawdzić, nie? Zwłaszcza, że każda osoba z drużyny ma inne umiejętności specjalne. Ja w to nie umiem grać, bo ja lamię strasznie, nie? Ale ktoś jest obeznany, albo ktoś rozegra kilka takich meczyków i jakby pozna całą tą mechanikę tutaj, no to podejrzewam, że później oglądanie takiego mecza, gdzie wszyscy razem jakoś współpracują i, i to widać, nie? Bo tutaj każdy sam coś tam szuka, grzebie, walczy, nie? Nie ma takiej kooperacji tutaj między nami teraz w tym meczu, nie było. Więc to może być takie troszeczkę dziwne, ja wiem, przeżycie dla, dla widza. Natomiast, no później, tak jak mówię, no to może być dosyć ciekawe, ciekawy tryb tutaj. Hmm. Co ja tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Aha, no właśnie, mamy do wyboru mecz jako mózg operacji, czyli ten główny zły, znaczy zły. Tutaj wiadomo, jakiś chodzi o eksperyment, nie? Gdzieś tam w filmiku mogliśmy to zauważyć. No i ocalały. Możemy też grać ze znajomymi, nie ma żadniejsze, żadnego, żadn, żadniejszego, co ja chciałem powiedzieć <laughs> tym wyrazem, nie ma żadnego problemu, więc e, zachęcam. To jest e, To nie jest demo, tylko beta, otwarta beta, więc zapraszam. Nie wiem, tak szczerze mówiąc, do kiedy to jest czynne, więc kto chce na Steamie, e, można sobie sprawdzić. No, zapowiada się ciekawie ta trzecia, znaczy trójka, remake e, trzeciej części. Zastanawiam się, czy by tego nie, nie przejść sobie, bo naprawdę i chodzi dobrze i, i pod względem takim fabularnym też jest, też jest chyba dobrze. Gameplayowo oczywiście też, bo to... E, no, także zapraszam, jeśli ktoś nie widział tego mojego poprzedniego materiału z, z tego remake'a trójki, e, przedpremierowego dema, to zapraszam tutaj w kartach, oczywiście też podałem wam, więc e, tyle. Dobra, nie przedłużam specjalnie moim gadulstwem tutaj, bo, bo i po co. Więc tak, e, czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie wiem, ale jak macie jakieś pytania jeszcze albo coś, to w komentarzu bardzo chętnie wdam się w konwersację i odpowiem na wszelkie pytania, a może się czegoś dowiem też ciekawego o tej produkcji od was. Także e, no śmiało, śmiało piszcie i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Także pozdrawiam was bardzo serdecznie, nie zapomnijcie o subskrypcji, komentarzu, łapie w górę oczywiście, no i do zobaczenia w innych filmikach na moim kanale. Cześć!